WTA oficjalnie potwierdza w sprawie Igi Świątek zdumiewające osiągnięcie Polki. Iga Świątek dołączyła do elitarnego grona tenisistek. W najnowszym zestawieniu WTA plasuje się na trzeciej pozycji prestiżowego rankingu, ustępując jedynie legendarnym siostrom Williams, a wyprzedzając m.in. Simonę Halep. Iga Świątek trzecia na liście wszechczasów. Przy ogłoszeniu rankingu przez WTA na 11 sierpnia 2025 roku, Iga Świątek osiągnęła łączne zarobki w wysokości 40 596 773 dolarów, co daje jej pierwsze w historii Polki miejsce w top trójce, tuż za Sereną i Venus Williams. Serena Williams nie ma sobie równych w tym zestawieniu, zgromadziła 94 816 730 dolarów, co wyraźnie dystansuje resztę stawki. Venus Williams zajmuje drugie miejsce z kwotą 42 673 594 dolarów. Simona Halep wyprzedzona po Wimbledonie. Tuż za Igą znajduje się Rumunka Simona Halep, która także przekroczyła granicę 40 milionów dolarów, ma 40 236 618 dolarów zarobku, ale pozostaje na czwartej pozycji. Zwycięstwo Świątek w tegorocznym Wimbledonie, za które otrzymała ponad 4 miliony dolarów, znacząco przyczyniło się do jej awansu w rankingu. W rezultacie wyprzedziła legendy jak Halep, Maria Szarapowa czy Wiktoria Azarenka. Iga Świątek depcze Williams po piętach. Ranking WTA pokazuje wyraźne dysproporcje. Serena prowadzi z ogromną przewagą, prawie dwukrotnie większą niż suma zarobków Świątek. Venus plasuje się drugą, ale Świątek szybko depcze jej po piętach. Jeszcze niedawno Polka była poza ścisłą czołówką. Według danych na koniec czerwca 2025 roku miała 36 372 498 dolarów karierowych zarobków, co plasowało ją dopiero na ósmym miejscu. Wygrana w Wimbledonie radykalnie zmieniła ten obraz i przyspieszyła jej pozycję wśród finansowej elity zawodowego tenisa.